I teraz niezmiernie ważna jedna rzecz. Jedziemy tylko i wyłącznie jednym pasem.
To nieprawda, że jeden człowiek może coś zrobić. On może zrobić dużo, ale dopiero w grupie osób, którzy myślą podobnie jak ja, można realizować naprawdę duże przedsięwzięcia. Myślę, że ta akcja jest tego najlepszym przykładem.
Ta akcja robiona przede wszystkim z myślą o ludziach z zewnątrz, nie z elity motocyklowej, tylko po to, żeby poznali motocyklistów z innej strony, że nie tylko śmigamy między samochodami, żebyśmy byli dostrzeżeni z innej strony.
Chcemy, żeby ludzie nas lubili, <laughs> krótko mówiąc. Jak jednocześnie można uśmiech przynieść dzieciakom i właściwie wszystkim przechodniom. Fajnie.
To jest to pozytywne jakby przesłanie, że każdy na widok starego faceta przebranego za Mikołaja na tej ulicy się uśmiechnie, pokiwa i przez jakiś czas patrzą na nas inaczej.
Za chwilkę co ci dać?
Mówię, za chwilkę ci dać cukierów, bo do pociągu jadę.
Kłady?
Bo do pociągu jadę.
No jedziemy teraz do Gdańska. Zobaczymy, jak tam Gdańsk nas przyjmie. No, nigdy nie zawiodła mnie ta maszynka. Zrobiłem już parędziesiąt kilometrów, tysięcy kilometrów. No, zrobić tak w ciągu dnia. Taki był mój rekord 1550 kilometrów w ciągu jednego dnia. Ach, to jest naprawdę wspaniałe uczucie takiej jazdy. Dajcie sygnał, żeby wyłączyli już tam do tyłu. Uwaga Mikołaje, do roboty! Tutaj mamy cukierki do rozdania! Bardzo proszę, do pracy!
Proszę, chcesz coś? No. Na pewno chcesz. Nie?
Na ten moment mamy informację, że najdalej Mikołaj przyjechał do nas z Zielonej Góry! Szacun!
Dzień dobry, dzień dobry. Ile Mikołaj?
Wiesz, rozdawaj, no co ty, zobacz. No bierz, bierz, bierz. Zaraz wszystko powiem.
Jest nas 757! Komunikat następny. Liczydło Mikołaja Ekonoma zatrzymało się na kwocie 10 tysięcy złotych. Za te pieniądze zakupiliśmy 1 tonę słodyczy. Mikołaje! Hej! Mikołaje! Mikołaje! Hej, hej, hej!
Zapragnąłem mieć motocykl, jak miałem lat 7. Pasje z motocyklem od tamtego czasu były cały czas ze mną. Aczkolwiek rodzice nie pozwalali na zakup i pierwszy posiadany motocykl miałem w wieku 18 lat.
Praktycznie sam go złożyłem. I to nie był motocykl, tylko motorower. Miałem wtedy 14 lat, od tego się zaczęło. Był to Komar. Jedno z większych marzeń nastolatków w tamtych czasach.
<laughs> Jeszcze za czasów szkoły podstawowej zabawiałem się chyba jak każdy tutaj na jakichś motorynkach, komarach, jak na tym, co było dostępne. Później miałem chwilę przerwy i od około 5 lat zacząłem jeździć na nowo.
WSK, SHLK, przypalona noga od rury wydechowej, ciśnienie na motocykl, mama nie, tata mówi też nie i dobrze. No i długie, długie lata przyglądanie się ogólnie dwóch kółkom i cały czas marzenie o tym.
I proszę bardzo.
A dlaczego byście nie chcieli dalej dojechać do tego? No stary, tam nawet tył jeszcze nie wjechał nawet na Monciach. No po to żeśmy tutaj podjechali. Teraz to wiesz, teraz to już na drzewo. Nie chcę pracować z Mikołajem. Znudziły mnie, znudził się. O, elegancko. Kawa, herbata, mobilny barek. O. Weź jeszcze jedną, tam do góry. Za 15 wyjeżdżamy. To ja muszę przejść i powiedzieć. Uwaga, Mikołaje! Za 10 minut wyjazd do Gdyni! Podajcie tam do tyłu, żeby usłyszeli dokładnie. Za 15 pierwsza wyjazd!
Wszystko będzie dobrze do końca. Jedziemy teraz z Sopotu do Gdyni. Uśmiechy na twarzach widzę są.
To są takie doznania, które naprawdę trudno opisać słowami. Na przykład jadąc w poranek letni przez las czy przez łąkę, są takie doznania. Czuje się zapachy wszystkie, które otaczają ciebie dookoła.
To jest to, że z parę metrów czuje się zupełnie coś innego, a wiosna to jest w ogóle niesamowite, to są doznania. To jest pierwsze. Drugie to jest no, pewien taki skok adrenaliny, może nie duży.
W mojej głowie to się różne rzeczy, że tak powiem, dzieją. Bardzo często jadąc na motocyklu, nawet miałem ostatnio taką sytuację, jadąc z kolegami w trasę na Słowację, właśnie w pięknej scenerii pojawił się w mojej głowie pomysł na kalendarz do firmy i taki też został zrealizowany.
Zabrzmi to może śmiesznie, ale dla mnie najważniejsze w jeździe motocyklem jest uczucie wiatru we włosach.
Generalnie wszystko zostawiam z tyłu. Jestem tylko ja, droga i on.
Witajcie, witamy wszystkich bardzo serdecznie, dzieci i dorosłych. Uwaga, Mikołaje! Jeszcze czeka was bardzo przyjemna praca. Bierzcie cukierki w dłoń i do dzieciaków. Jakie fajne śnieżynki niektóre, co? Według wyliczeń Mikołaja Ekonoma mamy 1500 porcji herbaty i 1500 kromek chleba ze smalcem. Stąd tak jak co roku, całe rozliczenie umieszczamy na stronie internetowej, tam jest również lista uczestników. No chcemy działać tak naprawdę czysto, no tak jak Mikołaj działa.
Z tych pieniędzy tylko trzeba wyjąć za 22 stroje.
Tak.
Czekaj, 11, tak, 11 i twoich 20, twoich 12 i moich było 11.
Wszystkie poszły stroje? 12 moich było.
Motocykl to pasja mojego życia.
Jak w małżeństwie, jak się kupuje motocykl, to się najpierw nim zachwyca i zakochuje się w nim tak zupełnie. Potem się go poznaje, poznaje się możliwości, przyzwyczaja się do tego i potem się razem żyje.
Nie tak, pewnie motocykle są miłością, drugą miłością życia niektórych facetów.